Witam serdecznie. Kolejna naprawa, bo kolejny dzień.
Co się kurna obudziło prawie.
O, ale bez, bez przekleństw.
Nie przekląłem, powiedziałem kurna.
Nie? A będę musiał odsłuchać przy montażu tego filmu.
No to słuchaj, zobaczysz.
Oj, będę musiał, będę tam wiele razy odsłuchiwał.
Ja już nie przeklinam.
Jeże, jeżeli, jeżeli się pomyliłem, to przepraszam najmocniej. Niech będzie.
Oj, będziesz klękał. <laughs> Przepraszam.
Wiecie co, wy nie widzicie, co ja, jak, jak trzymam kamerę, ale mam tu taki bardzo sprytny kijek. Jak przełożę kamerę na czoło, to wam pokażę ten kijek. O, ale bo mu chlasnął tak w tyłek. No dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, mamy następną naprawę. Nie wiem, czy to was w ogóle za... zainteresuje, bo to jest niemożliwe, żeby was zainteresowało, dlatego że tych aut już coraz mniej jest na rynku. Nie dość, że to jest Fiat.
Niedługo będą w cenie pięćdziesiąt tysięcy.
Może tak być, słuchajcie, może tak być.
<laughs>
To jest po prostu Fiat. Jaki? Taki pancerny, czyli Seicento. Wiecie, rządowe limuzyny rozwala i tak dalej, więc Fiaty się nie psują. To co on tu robi? A przyjechał po to, żebyśmy zmienili na amortyzatory mocniejsze, bo on będzie polował na rządową limuzynę i wiecie, musi mieć takie twarde, mocne zawieszenie. No dobra, ale tak całkiem serio, wymieniamy w nim amortyzatory, bo pani była na przeglądzie i nie trzymają.
I nie trzymają.
No proszę, czyli da się sprawdzić, że amortyzatory nie trzymają, prawda? No bo czegoś tutaj nie rozumiem. Wyście pisali wcześniej przy Renault Twingo, że nie ma takiej możliwości, żeby diagnosta sprawdził amortyzatory, a tutaj jednak, kurczę molek, zobaczcie, na Dolnym Śląsku sprawdzili, że amortyzatory nie trzymają. No to o co tu chodzi? Nie wiem. Dobra, nie będziemy się czepiać panów diagnostów, bo to nie ma sensu. No, z tym nietrzymaniem to bym się pokłócił, a może? No dobra, nie mi oceniać.
Nie, nie, jeden wali.
A, jeden wali, tak?
Jeden wali jak wlewa, jak ten, jak wjeżdżają.
Okej. Aha, no to widzicie.
Chyba prawy.
No, a ja ręcznie tak sprawdziłem. No chyba że z tej strony, bo możemy, pamiętajcie, że ręcznie też sobie sprawdzić mniej więcej amortyzatory. Tutaj co sprawdzimy, jeżeli on.
Nie, lewy.
Nie.
To ten. Widzisz? Jak się buja?
Tak, to idę, idziemy do drugiego.
Lewy wylał.
Po, poprosimy jeszcze raz zademonstrowanie. Słyszycie ten stuk?
I w ogóle on się buja.
Poczekaj, poczekaj, cicho. No, jeszcze. I teraz zobaczcie, jak Marcin pobuja. Jak was tak ustawię, czekajcie. Ja z taką sztycą dużą latam. Widzicie, on bardziej się buja. On nie zrobi tak, że zejdzie na dół i z powrotem do góry i koniec, tylko schodzi na dół, do góry, jeszcze raz na dół, do góry. Czym bardziej będzie wybity, tym bardziej on będzie wam tak pływał. Po jednym naciśnięciu będzie potrafił sobie tak o pływać przez jakiś czas. To znaczy, że amortyzator już jest po prostu uszkodzony i należy go wymienić. Następną rzeczą, jaka jest, po uszkodzeniu amortyzatora zaczyna wam ząbkować opona, między innymi, prawda? Prawda. Dobra.
Czy to Seicento, czy jakiekolwiek inne auto, mniej więcej wymienia się podobnie. Także zapraszam Was na materiał. Wymienimy w dzisiejszym odcinku sobie amortyzatory na MacPhersonach. Ale czy tylko same amory? Pewnie dojdą jeszcze osłony, pewnie dojdzie jeszcze łożysko. Mamy to? Nie mamy. No, to zobaczymy. Dobra. Seicento na pewno ma fajną rzecz, mianowicie taką, że ma tu kapturki, czyli już nie mamy tutaj zgnilizny. O tyle super. E, następną rzeczą, jaka jest bardzo fajna w Seicento, to to, że mamy tutaj na trzy śruby przykręcone. Pamiętajcie, że jak odkręcacie MacPhersony, z tym musicie robić naprawdę bezpiecznie, bo jak wam sprężyna odbije, to kicha. Niektóre są takie, że tutaj wystarczy odkręcić jedną śrubę, ten kielich zdjąć i MacPherson wam cały zejdzie sobie dołem, ale teraz jakbyśmy tutaj odkręcili tą śrubę, to nam sprężyna odbije. No i zrobić może nam krzywdę. Ten akurat MacPherson jest przykręcony na trzy nakrętki tutaj w tym miejscu, z jednej i z drugiej strony. Także bierzemy klucz, zakrętarkę, trzynastkę, o i nie kopiemy kamery. I ja wam pokażę ładnie, co jest. Za długa.
Co długo?
Tak, musiała być krótka. No. Tak, króciutka. Niestety króciutka.
dwanaście, czternaście to jest.
Ok. I trzynastkę długą na zakrętarkę. Dobra. Powinniśmy to mieć. Teraz sobie no. O. Odsuwamy i mamy dostęp do tych trzech nakrętek głównych, które trzymają MacPhersona od góry. Ale się w rękę przydzwoniłem. Ua. Raz, dwa i trzy. Dobra. Tu oczywiście nakrętki.
No, nie zgubisz.
Nie bój się, nie bój. I podkładki mamy. Oczywiście. Pamiętacie, jak zapytałem się na początku, czy wymieniamy łożyska, gumy, te odboje? Ja? Nie ma. Nie ma.
Coś ci koło pada.
Ok. Mamy to. Trzymaj.
No, myślałem, że trzeba uderzyć.
Jeśli coś troszkę lepiej widzieć. Nie ma osłony, wylany. Widzicie, to mokre to jest wylanie. Olej się wylał z niego i lipa. Dobra, idę po latarę i pokażę wam, co dalej.
Czesiek, gdzie są latarki?
Teraz, żeby zdemontować sobie MacPhersona, to akurat w tych modelach jest proste. Wykręcamy tą nakrętkę, następnie tą nakrętkę, wyciągamy śruby i demontujemy całego MacPhersona. Zaraz będzie na wierzchu. Wam pokażę, co dalej. Jest? Dobra. Jedna nakrętka poszła, a drugiej pewnie nie sięgnę. A jak? Jest?
Mhm.
Mamy to. Czyli podkładeczki, nakręteczki ściągamy z tej strony.
Śruby powinny wyjść.
Ok. Ja bym cię prosił, żebyś go opuścił trochę teraz, bo to już bez sensu tak wysoko. I teraz tak. Śruba. Widać? Powinno być coś widać. Opla, opla. Tutaj mamy drugą śrubę. Nie, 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 to tylko teraz tak. Aha, przewód jeszcze tu popatrz. O, ten przewód hamulcowy. A rękawiczki gdzie mam? Ok. I teraz po prostu zdejmujemy sobie to w ten sposób. Marcin tu trzyma światełko nam ładnie. I musimy się wymanewrować, żeby wyjąć sobie MacPhersona. Pana MacPhersona. Panie MacPherson, wychodź pan stąd. Wychodź, nie graj tutaj. Aha, no i oczywiście musicie uważać. A, trochę was odsunę, o tu. Musicie koniecznie uważać, moi drodzy, żeby wam tutaj przegub nie wyskoczył. No, w środku potrafi wyskoczyć. Więc tam bardzo fajnie mieć do tego, do tej roboty duży brzuch, tak jak ja, żeby sobie podtrzymać brzuchem MacPhersona. Jak nie macie dużego brzucha, to poproście kogoś. O! Chodzi o to, żeby wam się to nie odsunęło. Dobra.
Mamy delikwenta. Idziemy z nim na przyrząd. Biorę kamerę. Chodźcie, chodźcie, bo mi wam tam potrzeba. I już tłumaczę jeszcze raz. Mamy tutaj tego. Trzeba będzie do pani zadzwonić, powiedzieć jakie koszta, jakie co. Amortyzator wylany, no to do wymiany. Osłona do wymiany. Tu łożysko niby jest ok, ale słuchajcie jak piszczy. Czyli też już jest do wymiany. Sprężyna, słuchajcie, zobaczcie, wygląda w bardzo opłakanym stanie. Więc jest ewentualność taka, że po prostu przy montażu ona pęknie niedługo. Więc to jest bez sensu kogoś naciągać na dwie prace. Zamawiamy, dzwonimy do pani, pytamy się, czy to robimy, czy nie robimy. Jeżeli dostaniemy zielone światło, to będziemy wymieniać cały komplet. Dobrze, moi drodzy, decyzja jest taka. Klientka nie za bardzo chciała pójść na ten... E... Boże, ale to prześwietla się. O, klientka nie za bardzo chciała pójść na ten układ, żebyśmy wymienili całość, ale chyba udało nam się wytłumaczyć to normalnie i logicznie. Gdyż jeżeli stara sprężyna pęknie, będzie miała robotę jeszcze raz i jeszcze raz będzie musiała zapłacić. Plus do tego będzie musiała zapłacić drugi raz za zbieżność. Po co? Dobra, teraz wzięliśmy, bo wiadomo, no każdy liczy się z kasą. No i musieliśmy wziąć najtańszy zestaw, nie będę wam mówił już jaki. I męczymy się z wciśnięciem tego, bo to musi wejść w to. A, po prostu jest super.
Weszło?
Ja tu stoję, się męczę, a on, kurde, Malek się pyta, czy weszło. <laughs> Ja swoje włożyłem. Swoją pracę wykonałem. Także możemy iść na przyrząd i zadziałać. Rozumiem. U mnie jest ok. Rozumiem, wy nie macie na podwórku takiego przyrządu. Spoko. Na podwórku, w garażu, u siebie nie będziecie mieli takiego przyrządu. <laughs> Powiem ci tak, pomaga bardzo dobrze śrubokręt płaski. Widzowie widzieli? Bardzo dobrze pomaga, proszę. Bo jesteś bardzo blisko już.
No jestem, tylko teraz gdzie tu będę wciskał?
Dobra, idę wam pokazać teraz następne rzeczy. My używamy tego wariata. Tego, tego wariata używamy. Jeżeli będziecie używać czegoś takiego jak te ściągacze do sprężyn, moi drodzy, z tym nie ma żartów, naprawdę. Nie ma żartów, to może wam zrobić niesamowitą krzywdę. Tutaj macie takie o przyrządy. To jest też ściągacz, który możecie ściągnąć sobie sprężyny. To jest najtańszy zestaw, jaki jest dostępny na rynku.
Ale nie używajcie do tego pod żadnym pozorem kluczy pneumatycznych, udarowych, jakichkolwiek innych. Bo od wibracji, jak wam to wyskoczy, nie daj Boże, ta sprężyna poleci, to się po prostu bardzo mocno zdziwicie. Dobra, chodźcie, idziemy do przyrządu, wymienimy sobie całego MacPhersona. Z jednej strony nie ma potrzeby rozbierać mi tego starego. Oj, oj, oj. Ale teraz z tą sztycą to długie. O, tutaj. Proszę bardzo. Wystaniecie na linii ognia. Tu jest linia ognia. Gdyby coś się działo, to będzie leciało zawsze w tą stronę. A, Marcin zadowolony. Zobaczcie. Pokaż uśmiech, że ci się udało wcisnąć.
Bez śrubokręta.
Bez śrubo... O, proszę. No, dobra. Eee... Marcin, weź zakrętarkę jeszcze.
No dałem ci tam.
Gdzie? No dobrze. Dobra. Podaj mi klucz. Dobrze. No tak, musimy przełożyć ten element. Tą tuleję. Dobra, zaraz wam pokażę, co musimy poprzekładać.
Chodź, zwalniamy.
Sobie to zwolnijmy to. Czekaj, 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 czekaj. Aj, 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 no.
Ściskać?
Nie, spróbuj. Dobra, ściśnij jeszcze raz. Aha.
Samo odpadło. To chyba w dół tylko.
Czekaj. Słona. No, w dół. Jeszcze, jeszcze. Okej, mamy to. Teraz tak. To już jest śmieć. Z tym nic nie zrobimy. Możemy tylko sprawdzić, czy tutaj amortyzator działał, czy nie. Tylko że jest ciężko, bo to nie pamiętam, czy to jest olejowy, czy jaki. Tamte są amory gazowe, tak? No, ten to jest na pewno śmieć.
Nawet się wcisnąć nie chce.
Bo się próbuje wycisnąć i stoi. Dobra, ten jest śmietnik, ten stuka, pusty. Spoko. Co do sprężyny, tak jak wam już wspomniałem. Samo najpierw.
Ale chyba nie na samym dole.
Ale, no nie, jeszcze, jeszcze do góry.
Już?
Kurde.
Jesteś pewien, że tak?
Chyba troszkę wyżej by było trzeba. No dobra, ściskaj. Więc tak, to będzie musiało iść tu. O. Następnie to szło. Gdzie to szło? Tu. Tak. Następnie mamy amortyzator. Czyli wkładamy amortyzator, poczekaj. Daj mi poduszkę tamtą z łożyskiem.
No.
Odwrotnie. Więc tak, tą tulejkę trzeba przełożyć. Wkładamy ją tu. Śmieć. To wkładamy tu i nową śrubę poproszę cię. Znaczy nakrętkę, Boże, co z tym myleniem się. I wsuwamy sobie już amortyzator. To teraz ja muszę tam trafić jakoś.
No, weszło.
A, ty musisz jeszcze ścisnąć mi to.
Jeszcze?
Jeszcze. Dobra. Łożysko. No, jeszcze. Ok. Trzymaj haczyk od dołu, bo coś tu mi nie pasuje. Tu jest takie nacięcie, słuchajcie, płaskie. Ale ono coś nie chce tutaj wejść. No. O, jest. Teraz ta nakrętka.
I teraz obrócić trzeba.
Tak, ty tam ustaw, żeby wlazło do swojego gniazda.
Dobra.
Tutaj mamy. Nie potrzebuję światła.
Wiesz co, tutaj do tego akurat światła nie potrzebuję, tylko chcę widzieć, chodzę.
Dobrze, moi drodzy. Jak widzieliście, zmontowaliśmy już to. Tego MacPhersona całego. Teraz musimy się tutaj, że tak powiem, delikatnie przełamać. Zawsze uważajcie na błotniki. E, nieważne, że auto wygląda w ten sposób. To nie znaczy, żeby niszczyć go bardziej. Więc delikatnie musimy się tam ślizgnąć.
Tak, i najlepiej teraz co sobie zrobić, to mieć opuszczone auto niżej i przyłapać górne nakrętki. Tak jest najlepiej. Także jak sobie to op...
Trzeba najpierw go nałożyć to.
Także jakbyś to oparł i opuścił go niżej. Już nie mam. No. Gdzie ona poleciała? A tu jest. Widzicie? Haha. To taka chwila grozy była. Lubię tak. A ty? No i co? Chyba mamy to. Co ja bym mówił? O. Ha, wyście nie widzieli tego. Właśnie wyskoczył mi przegub. To był ten moment, kiedy wyskoczył mi przegub. Ale na szczęście mam duży brzuch i brzuchem go wcisnąłem. Dlatego, że jeżeli nie macie brzucha, to nie wykonacie takiej roboty, widzicie? Wy się pytacie, dlaczego ja taki brzuch, gruby jestem. Żeby wykonywać wasze prace. Podkładka, podkładka, nakrętka, nakrętka. Skręcamy to. Tutaj jeszcze oczywiście ten przewód hamulcowy, bardzo ważna rzecz. O, skręcamy i mamy, można powiedzieć, gotowe. Tylko nie mam zakrętarki znowu. Najgorsza rzecz, jaka może być teraz do wykonania, czyli założenie koła. O. Masz tu dziewiętnaście jeszcze? Cyk. Cyk.
Chyba gdzieś.
I cyk. O. Delikatnie przyłapujemy. Opuszczamy pojazd. Następna rzecz. Klucz dynamometryczny. sto dziesięć i jeszcze dziesięć. Czyli mamy elegancko sto dwadzieścia. Blokujemy, nakładamy, czekamy, aż pojazd opadnie niżej, po to, żeby koło nam się sparło o ziemię. Na krzyż.
Cyk. Cyk. I mamy to.
Robota skończona.
Nie, teraz będzie ci ciężko tą kamerą tam jechać. Tak, z dwóch stron zostały wymienione amory. Także co, dzięki serdeczne za uwagę. Pozdrawiam i do następnego odcinka. Trzymajcie się.